You don't believe, believe the truth. You know he didn't do it. He loves you for.
Cześć kochani, tutaj Pati z kanału Dance Connects People. Dzisiaj przychodzę do Was trochę w innej wersji niż zwykle, ponieważ, tak jak obiecałam, chciałam Wam pokazać wszystkie nowe zdobycze ciuchowe i nie tylko. Będą dwie części. Będą z tego dwie części, ponieważ gdybym miała Wam pokazać wszystko za jednym zamachem, to ten film trwałby tyle. Więc
Short to krótkie.
tak. Tam kamerzysta siedzi właśnie, proszę bardzo. E, no, dobra, bez zbędnego przedłużania. E, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do pokazywania Wam nowości. Pierwsza rzecz jest to kurtka z Bershki. Taki materiał, bo ona nie jest brokatowa, <laughs> spokojnie, tylko taka właśnie jest, wiesz, tak, taka piękna, naprawdę.
Świecące. Nieodblaskowe.
Kosztowała aż trzydzieści dziewięć złotych. Ona była przeceniona ze stu dwudziestu złotych na trzydzieści dziewięć. Ja mam tutaj rozmiar M. Zastanawiałam się jeszcze nad L-ką, z racji, że ja lubię e, takie większe ciuchy, takie wiecie, bardziej oversize'owe, ale tutaj M-ka była ok, moja stylistka mi doradziła, tak więc zdecydowałam się na M-kę. Jeżeli chodzi o następną rzecz, jest to znowu kurtka, e, w której już zdążyłam sobie pochodzić. Jedyny minus tej kurtki jest taki, że kiedy wchodziłam do sklepu razem z Julą, to czułam jej zapach już wchodząc do tego <laughs> sklepu, bo ona pachnie strasznie sztucznie. Cena tej kurtki to było pięćdziesiąt złotych, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja mam rozmiar S, jest to ze Stradivariusa, zwyczajna kurtka jeansowa, tylko że biała. Bardzo ładna, z takimi właśnie pięknymi przetarciami. E, następna, znowu kurtka jeansowa. Kocham kurtki jeansowe, stwierdzam. W ogóle w tym roku tak dużo, nie?
No.
Chodzę często w kurtkę jeansową. E, to jest chyba taki mój ulubieniec. Chodziłam w niej bardzo, bardzo często. Jeszcze tutaj ma takie piękne róże. Jest to kurtka z Bershki, czyli znowu sklep Bershka. E, rozmiar M kosztowała czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt? Coś takiego. Następna rzecz, którą znowu kupiłam podczas, kiedy e, zakupiłam sobie tą kurtkę, bo stwierdziłam, że to będzie pięknie wyglądać ze sobą. E, jest to koszula, e, znowu z Bershki, e, bardzo ładna, w paseczki. Można ją nosić na sportowo, jak i elegancko. Ja nosiłam już ją i tak, i tak. Bardzo ją lubię, ma bardzo miły materiał. Jeżeli chodzi o cenę, kosztowała chyba dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Przechodząc znowu do koszuli.
Jest to tym razem koszula ze Stradivariusa. Niestety za nią przepłaciłam, powiem Wam szczerze, bo kupiłam ją, za do, y, kupiłam ją dosyć wcześnie. Ona ma takie bardzo ładne tutaj wiązanie, jak możecie zauważyć. Jedyny minus jest taki, że po <laughs> miesiącu poszłam sobie do tego sklepu i okazało się, że jest przeceniona na trzydzieści dziewięć złotych, a ja za nią dałam dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ała. Następna sprawa jest to... Następną rzeczą są spodnie. Chyba jedne z moich ulubionych teraz. Chciałam mieć spodnie jasne dżinsy i zakupiłam sobie takie. <laughs> Są to dżinsy, które zakupiłam sobie w Zarze. Jak możecie zauważyć, one mają ciemniejszy tył i zdecydowanie tył jest dłuższy od przodu. O tak Wam to pokażę. E, są to takie spodnie typu boyfriendy, bardzo ładnie wyglądają, wcale nie są opięte. Ekstra. Kosztowały czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I teraz kolejna rzecz. Są to spode... E, następna rzecz są to spodenki, które zakupiłam sobie w Zarze. E, nie miałam spodenek na lato, bo się nie mieszczę w stare, taka jest prawda. <laughs> Co ja was będę oszukiwać? <laughs> E, więc po prostu nowe spodenki, bardzo fajne, mają taki inny troszeczkę wzór niż wszystkie, ponieważ jak możecie zauważyć, mają tutaj e, fajne rozpięcie właśnie na zameczek, a obok mają takie guziczki, które są po prostu dodatkiem. Tak więc spodenki. Spódniczka! Oh yeah! Patrycja w spódniczce. To się bardzo rzadko zdarza. To jest chyba jedyna spódniczka w mojej szafie, jaką noszę. Spódniczka ze Stradivariusa, rozmiar trzydzieści sześć. trzydzieści sześć! Czaisz? Ona ma, jak widzicie, takie jakby plamki farbą zrobione. Ta kosztowała również chyba czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I już ostatnia rzecz w naszym dzisiejszym haulu jest torebka. E, jeszcze jak możecie zauważyć, z, nawet z metką. E, I tą torebkę... Za wysoko jest. E, I tą torebkę kupiłam w New Looku. I powiem Wam szczerze, że Julka nawet nie wierzyła e, w cenę tej torebki, ponieważ ona kosztowała całe dwadzieścia pięć złotych. Przeceniona ze stu złotych na dwadzieścia pięć złotych, więc żal nie wziąć. Ja nie mam ani jednej jasnej torebki, wszystkie mam ciemne, szczerze mówiąc takie małe to mam tylko jedną, jest to czarna torebka. Tak więc taka piękna, możemy ją nosić w taki sposób, możemy ją nosić również na pasku, bo Pasek w środku również jest. To już byłoby na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki mój szybki haul. Chciałam po prostu nagrać go Wam jak najszybciej, żebyście same mogły jeszcze pójść do sklepu, zainspirować się, coś kupić. Tak więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. E, bardzo motywujące są dla nas łapeczki w górę, tak więc jeżeli dacie nam łapeczkę w górę, będziemy się bardzo, bardzo cieszyły. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki!